Chyba trochę za bardzo się przejmujesz naszym wyjazdem. Czasem warto wyjść ze strefy komfortu i spróbować nowości.
Ale tu jest wszystko to, co lubię. Choćby woda, czy drzewa i sklep. Za taką Ameryką będę tęsknił. Ach, też to czujesz? Tak właśnie pachnie dom. Jeśli pozwolisz, zajmę się sobą. Gdybyś szukała, będę przy zapaśnikach sumo.
No wiem.
Super. Ej, Gwen, mogłabyś wziąć koszyk? O nie.
Hej, czy ten dzieciak...
Żaden dzieciak. To Kevin. Przez niego nie mogłem jeść obiadu przez 3 miesiące w 4. klasie. To też jego wina, że nie korzystam z publicznych toalet. Chodził do klasy wyżej i przy każdej okazji próbował mnie poniżyć. Na przerwach. O! W stołówce. W bibliotece. A! I w drodze do toalety. Au!
Okropne. To trochę dziwne, że na niego trafiłeś.
Mniejsza o to. Ważniejsze, że w końcu mogę wyrównać rachunki.
To raczej nie jest.
Momencik.
<laughs> Dla takich chwil się żyje.
Ten gość powinien w końcu poczuć, jak bardzo krzywdzi innych.
Hej, Kev! I który z nas jest silniejszy? Sprawdźmy, czy teraz będziesz się śmiał.
Ha! Proszę, proszę, jak się miewasz, kolego? Kopę lat, stary. Masz fajne wdzianko, ten projektant jest geniuszem.
Kolejny Omnitrix?
Taką zabawę to ja rozumiem. Zatańczymy? Ja! A weź ty wielki tchórzu, czy jak ci tam było?
Teraz jestem muchą!
Co? Poważka? Mucha? <laughs> To tak w twoim stylu. <laughs>
Może strzelacz byłoby trochę lepsze.
No to mnie zaskoczyłeś. Teraz ja!